Dzień dobry, witajcie moi drodzy w kolejnym filmiku serii horoskopy i tym razem chciałam omówić horoskop dla Skorpionów na grudzień roku 2019. Horoskop staram się omawiać konkretnie, rzeczowo, zdarzeniowo, zatem jeżeli lubicie konkretne zdarzenia w horoskopach, to najprawdopodobniej ten horoskop przypadnie Wam do gustu. Pamiętajcie też o tym, że horoskop jest ogólną tutaj historią, mapą zdarzeń, zatem nie zawsze tutaj gdzieś tam może z Wami rezonować. Jeżeli rezonuje z Tobą, bardzo się cieszę, jeśli nie, to warto sobie sprawdzać i weryfikować to co jakiś czas. Pamiętajcie też o tym, że na zdarzenia, które się realizują, jeśli z Tobą rezonuje, masz prawo wpływania, czyli jeżeli coś jest pokazane w kartach, co na przykład nie do końca idzie po Twojej myśli, to dzięki tej wiedzy możesz tym historiom też zapobiegać. Ja jestem tarocistką Agiatis, mam na imię Magdalena, pracuję z kartami Tarota, wspieram się numerologią, karty anielskie, rytuały również nie są mi obce. Zapraszam Was na mojego Instagrama, ale również zapraszam Was na playlisty, które chciałabym Wam tu pokazać. Seria Wasze pytania, moje odpowiedzi, pika kart, live i tak dalej, i tak dalej. Nie będziemy przedłużać, włączam podgląd na karty i zaczynamy. Talia, której używam, jest to Tarot Snów. Nie czytam odwróconych kart. To dla tych, którzy gdzieś tam też w tą stronę patrzą. No to Skorpion i grudzień 2019. Skorpion i grudzień 2019. Skorpion i grudzień 2019. Dla Skorpiona grudzień 2019. Skorpion. Pokażcie karty. Możliwą historię zdarzeń w grudniu dla Skorpionów. Już patrzymy. Zadbajcie o układ odpornościowy, o górne drogi oddechowe tutaj. Pierwsza karta, wyczekiwanie, oczekiwanie, ale również to, co jeszcze zrobisz w listopadzie, będzie procentowało Ci w grudniu. Jeżeli rozpoczniesz coś w grudniu, będziesz czekała, a czekał na rozwój tej sytuacji też w styczniu. Karty pokazują, że nie broń się przed nowym, nowymi możliwościami, nową jakością, nową branżą, ale ważne jest też to, żeby w to nowe wchodzić taką szczerością, żeby siebie samego nie oszukiwać, ale też nie walczyć i przeciwdziałać tym nowym zdarzeniom. Być może na pewne rzeczy gdzieś tam czekaliście dłużej. Czasem jest tak, że w historiach pracy miały nadejść zmiany, ale nie nadchodziły, bo ktoś ciągle gdzieś tam coś odkładał, ale już o tym była mowa, już o tym słyszeliśmy i nagle te zmiany nadchodzą. Być może z nowym rokiem, być może właśnie jeszcze w grudniu i gdzieś tam możecie chcieć nie do końca gdzieś tam się poruszać w tej kwestii, czy też nie do końca komfortowo się czuć. Zatem nie do końca jest to takie złe, jakie pierwotnie też wygląda.
Zobaczymy, co tutaj jest dalej. Zostaną rozwiane jakieś tajemnice w historiach pracy. Coś ktoś ukrywał, coś ktoś zataił, nagle to wyfrunie i pójdzie też w świat. Osoby, które gdzieś tam skrywały jakieś tutaj historie na zasadzie ach, pójdę sobie na swoje, to skorpiony, które chciały to realizować, jak najbardziej mogą iść i to będzie bardzo dobra też historia. Logistyka, kwestie związane z transportem, ale też i z historią związane z IT. W grudniu się pokazuje jako coś bardzo owocnego, zatem jeżeli w tej branży, czy też pracujecie, czy też funkcjonujecie zawodowo, warto tutaj wszelkie środki i siły do tego tutaj zaangażować, ale również jeżeli czegoś jeszcze nie umiecie, nie potraficie, warto tą wiedzę odkryć, czy też gdzieś tam ją poszerzać w całej tej historii. Inwestycje w nieruchomości mi się pokazują, ale karty też pokazują tutaj również, żeby nie przeidealizować właśnie tej nieruchomości, czy też właśnie tego zdarzenia. Zawodowo-finansowe. Nie brońcie się przed nowościami, nie bójcie się ich. Nowe możliwości zawodowe, być może nowa branża. Mogą niektóre osoby chcieć zakładać własną działalność gospodarczą tutaj. Również inwestować na przykład w środki transportu, logistykę, to też będzie bardzo intratne. Również warto poszerzać w kierunku pracy, do pracy swoją też wiedzę. Chcecie zmienić pracę, jeśli macie na to gdzieś tam odwagę wewnętrzną, to jak najbardziej będzie to możliwe. Jeżeli chodzi o nieruchomości, karty pokazują, że macie we władaniu jakąś nieruchomością, czy też zasobem, który posiadacie, ale nie należy tego albo przecenić, albo w jakiś tam sposób owijać czegoś w ładny papierek, żeby to było jakie jest, to wtedy Wam więcej korzyści przyniesie niż gdzieś tam to owijanie w przysłowiowy złoty papierek, tak? Cóż jeszcze? Kwestie te emocjonalne. Karty pokazują tutaj, że w drodze, przy drodze, czy też delegacji, czy podczas podróży, czy w drodze do pracy, karty pokazują, że wiele z pań może poznać osobę do związku trwałego, bo tu jest osoba, która się też tu zarysowała. Karty też pokazują, że zniknie z Waszego otoczenia pan pojawiający się, znikający, czyli był, bywał, poszedł sobie, by się znowu pojawił. Zatem ktoś taki też gdzieś tam zakończy gdzieś tam funkcjonowanie przy Was, bo Wy będziecie po prostu najzwyczajniej w świecie zmęczone, czy też zmęczeni tą historią. Osoby, które szukają partnerki na życie, jak najbardziej również może się to zrealizować. Karty pokazują w jakichś wysokich budynkach, to mogą być hotele, przy nieruchomościach, to mogą być szpitale, to mogą być jakieś te, nazwijmy to wieżowce. Coś takiego mi się pokazuje przy osobie, czy też w tle, żeby się coś takiego realizowało jako poznanie osoby do związku, być może trwałego, w każdym razie długofalowego, rokującego. Zatem i osoby, które szukają partnera, jak i partnerki ze Skorpionem mogą jak najbardziej funkcjonować. Karty też pokazują, że osoby, które są w związkach, warto abyście zainwestowali w jakąś podróż. Wyjedźcie gdzieś razem, tylko we dwoje. Osoby, które posiadają dzieci, a w wieku takim, które już gdzieś tam mówią, mogą chcieć Was okłamywać, oszukiwać, bo czegoś się boją. Zatem warto dociekać, o co chodzi, bo to może spowodować gdzieś tam gromadzenie się jakichś konfliktów wewnętrznych, emocjonalnych u właśnie dzieci. Pod koniec grudnia, kochane skorpiony, uważajcie na patrzenie Wam na ręce, bo może być jakaś kontrola, czy to urzędowa, administracyjna, uważajcie na to, co też podpisujecie. Ale również wiele z Was, skorpiony moje kochane, możecie poznać również jakąś osobę online, czy też zdalnie, bo też to się tu zarysowało. Jeżeli chodzi o kwestie zdrowotne, zwróćcie uwagę na stan emocjonalny, bo tutaj jest troszeczkę taki kulejący, to jest kwestia psychiki, być może słabszego snu, że tak jakby za dużo się dzieje i nie mam możliwości jakby takiego spokojnego jakby położenia się do łóżka, żeby po prostu najzwyczajniej w świecie zasnąć. I tutaj, drogie panie, prośba o to, żeby zainteresować się sprawami kobiecymi, bo one tutaj gdzieś coś w zatajeniu się realizuje, a jeżeli wcześniej zapobiegamy, jeżeli wcześniej reagujemy, to też zapobiegamy. Zatem mam wrażenie, że grudzień pokazuje się dosyć owocnie przy Waszych działaniach. Karta Asa Kielichów, odrodzisz się na nowo. Karta Asa Kielichów mówi również o tym, że będzie uczucie, jeśli tylko pozwolisz sobie, aby ono do Ciebie przyszło. Ale również As kielichów mówi o tym, pokochaj siebie, by inni mogli pokochać również i Ciebie. Zobaczymy, jaka tu jest karta anielska dla Was, jako przesłanie. Karta anielska dla skorpionów na grudzień. Skorpion i grudzień. Słabość. Tylko odważni i szczerzy ludzie pozwalają sobie na bycie słabymi. Zburzenie murów obronnych i ukazanie swojego człowieczeństwa wymaga wielkiej odwagi. Uświadom sobie, jakich mechanizmów obronnych używasz, bo to one oddzielają cię od Boga i innych ludzi. Poproś anioły, by pomogły ci odrzucić maski i zasieki. Dzięki temu twoje prawdziwe ja wyłoni się z nich niczym motyl z kokonu. Twoją nagrodą będzie wolność, miłość i poczucie wewnętrznego bezpieczeństwa. Odważ się więc, by być bezbronnym, bezbronną, słabą, słabym i szczerym, szczerą. Afirmacja dla Was: w słabości tkwi moja siła.
I tym, myślę, pozytywnym akcentem zakończę ów horoskop. Mam nadzieję, że dzięki tym zdarzeniom przyspieszycie pewne pozytywne działania, ale również zapobiegniecie tym, które nie do końca Wam gdzieś tutaj odpowiadają. Pamiętajcie, horoskop jasno i wyraźnie tutaj prosi, pokochajcie siebie, a miłość zagości w Waszym sercu, pozwólcie sobie na nowe, no a reszta, no oczywiście tutaj w horoskopie jest zawarta. Zapraszam Was bardzo serdecznie raz jeszcze do śledzenia mnie na Instagramie. Tam staram się wyciągać karty dnia, nie zawsze w weekend, ale staram się wyciągać. Informacje są, co tutaj jeszcze gdzieś tam na kanale się pojawia, zatem jeżeli chcielibyście więcej wiedzieć, to zapraszam. Tutaj w proponowanych playlist zapraszam Was również, kochani, do tego, żeby gdzieś tam wejść na opcję właśnie playlisty i tam ich jest troszkę. Nauka tarota, numerologia, pick a card, czyli wybierz kartę i sprawdź, horoskopy, Wasze pytania i odpowiedzi, live'y, recenzje i jeszcze, jeszcze wiele innych, zatem cóż innego mi pozostaje, jak tylko zaprosić, a jeżeli podoba Wam się to, co robię, to proszę o łapkę w górę. Jeśli chcielibyście być na bieżąco, kliknijcie subskrypcję, do tego dzwona, żeby być na bieżąco. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za Wasz czas, który poświęciliście, oglądając właśnie tutaj do końca. Życzę Wam samych wspaniałości, dobrych ludzi wokół, zdrowia, pomyślności, no i samych, samych cudowności. Ściskam Was, całuję, pa pa!